Wstałem około siódmej dwadzieścia, obudzony pukaniem do drzwi. Chwilę, już otwieram. Odezwałem się nieco senny. Otworzyłem, a w drzwiach ujrzałem Igę. Trochę mnie to zdziwiło. Co ty tutaj robisz? Zapytałem zaskoczony jej obecnością. Wybacz, że cię obudziłam, odpowiedziała. Musiałam jednak przyjść, szczególnie po tym, co się wczoraj działo. U mnie wszystko w porządku, odpowiedziałem. A co do czerwonego kolegi, to... Za nie mówiłem, bo Carnage zaczął się wspinać po nodze Igi. Co ty robisz, Carnage? Zapytałem na wpół przytomny. Miałeś zostawić Igę w spokoju. Niestety, Carnage zdążył wchłonąć się w ciało Igi. O nie! Krzyknęła Iga przerażona. Ten potwór wszedł we mnie. On mnie zabije. Włos ci z głowy nie spadnie, niewiasto, rzekł do niej Carnage. Nie zamierzam cię skrzywdzić. Ta, mam ci wierzyć? Zapytała wystraszona. Wczoraj omal nie zabiłeś mi chłopaka. Wczoraj byłem zupełnie inny. To właśnie dzięki Łukaszowi zrozumiałem swoje błędy. Dlatego chcę dostać szansę. Szansę na nowe życie. O to cię proszę, Igo. Co ja mam zrobić? Zapytała mnie Iga. On chce ewidentnie ze mną być. Skoro tak mówisz, zacząłem mówić, to znaczy, że jesteś dla niego idealną osobą do osiągnięcia symbiozy. Poza tym on, według mnie, zmienił swoją postawę. Byłem tego świadkiem. A skoro on pragnie być przy tobie, to może powinnaś się zgodzić. Ale ja nie wiem, czy dam radę. A co, jeśli on spróbuje mnie skrzywdzić? Zapytała wciąż wystraszona Iga. Moja pani, zaczął Carnage, niech przyjdzie mi umrzeć, jeśli kiedykolwiek spróbuję cię skrzywdzić. Chcę cię chronić aż do końca, gdyż nawet cię polubiłem. W końcu byłaś gotowa ryzykować, aby uratować Łukasza. Teraz pora, abym to ja pomógł mu w ochronie ciebie. Ja... Ja... Nie wiedziała, co powiedzieć. No, do, dobrze. Możesz zostać ze mną. Dziękuję za twą łaskę, powiedział jej Carnage. Obiecuję, że nie nadużyję twojej łaski. Czyli jednak zgodziłaś się, by z tobą został? Zapytałem. Ostatecznie tak, odpowiedziała Iga.
Mam nadzieję, że ci nie skrzywdzi. Za kogo mnie masz? Powiedział zdenerwowany Carnage, który nagle przejął kontrolę nad Igą. Dalej uważasz, że mogę zrobić jej krzywdę? Po prostu Iga jest moją dziewczyną i ja, jako jej chłopak, pragnę ją chronić, odpowiedziałem. Teraz nie musisz się martwić. Będę z Igą aż do końca. Nikomu nie pozwolę jej skrzywdzić, odrzekł Carnage. W porządku, zaufam ci, powiedziałem. Nie będziesz żałował, że mi zaufałeś, powiedział czerwony symbiont ponownie, po czym schował się w ciele Igi. Może lepiej już chodźmy do szkoły, zanim się spóźnimy, zasugerowałem. Racja, chodźmy, odparła Iga. Na lekcję się nie spóźniliśmy, ale ja jednak trochę martwiłem się o Igę. Chciałem w pełni ufać Carnage'owi, ale nie było to łatwe. Może jednak nie powinienem się tak martwić? Pomyślałem sobie. Będzie dobrze, rzekł Venom. Chcę w to wierzyć, odparłem. Więc uwierz. Przecież sam często powtarzasz, że wiara czyni cuda, stwierdził symbiont. No dobrze. Powiedzmy, że wierzę w to, że Carnage będzie w stanie chronić Igę i jej nie skrzywdzi. Wtem zadzwonił dzwonek na lekcję, a akurat miałem sprawdzian. Choć napisanie go było dość łatwe, to nie przestawałem myśleć o tym wszystkim, co się niedawno wydarzyło. Postanowiłem mimo wszystko jakoś odtrącić od siebie te myśli, bo jeszcze bym się nadmiernie zamyślił. I tak minęły lekcje, po których koniecznie chciałem zobaczyć, czy z Igą wszystko w porządku. Zauważyłem, jak czeka na zewnątrz przy ławkach, więc podszedłem do niej. I jak tam? Zapytałem. Wszystko dobrze, odpowiedziała. Może nawet lepiej niż dobrze. To znaczy? Dopytywałem. Carnage okazuje się całkiem świetnym gościem. Pomógł mi szczególnie podczas odpowiedzi ustnych na niemieckim i historii. Mogę powiedzieć, że myliłam się co do niego na początku. Z nim naprawdę nie da się nudzić. Cieszę się, że umiecie się dogadywać, odpowiedziałem. W ten sposób możecie się nawzajem wspierać i sobie pomagać. No nic, muszę lecieć, powiedziałem i pożegnałem się z Igą, jednocześnie udając się do internatu. To już dziś, odparłem.
Dziś podobno chcą napaść na ten bank na rynku, ale my im w tym przeszkodzimy. Wreszcie trochę się rozerwiemy, odparł Venom. Co dokładnie planujesz? Wszystko tu zapisałem, odpowiedziałem i wyjąłem kartkę z zapiskami. Bandziory planują napad o północy. Wtedy praktycznie każdy śpi. My musimy być w pobliżu nieco wcześniej, aby się lekko rozeznać i zaczaić się na nich. Następnie ich załatwiamy i napad przerywamy. Niech się już boją, przeklęci bandyci. Dzień ten będzie ich ostatnim, odparł symbiont. Hej, a od kiedy to używasz takich poetyckich zwrotów? Zapytałem zdziwiony. Normalnie cię nie poznaję, Venomie. Próbuję się trochę upodobnić do ciebie, zażartował sobie symbiont. Tu mnie masz, odparłem ze śmiechem. Dobra, żarty na bok, czeka nas robota. Na miejsce dotarliśmy przed dwudziestą trzecią. Zależało mi, aby przewidzieć, skąd mogą bandyci napaść na bank. Jeśli zależy im, aby zrabować pieniądze z bankomatu, wtedy mam większe pole do manewru, aby ich zaskoczyć. Inna sprawa, jeśli planują włamać się do budynku. Wtedy sprawa może się trochę skomplikować, ale to mnie tym bardziej motywowało, aby im przeszkodzić. Dochodziła powoli północ wedle zegarka. Po chwili usłyszałem piski opon, dźwięk jadącego pojazdu, aż, aż usłyszałem sam pojazd. A zatem jesteście, pomyślałem. Zaraz wszystko się zacznie. Chcecie się zabawić bez nas? Usłyszałem pytanie. Znałem ten głos, więc zbytnio się nie zdziwiłem, gdy po odwróceniu się ujrzałem Carnage'a. A co wy tu robicie? Spytałem. Skąd wiedzieliście, że... Moje przeczucia nigdy nie zawodziły, odparł Carnage. Czułem, że coś się tu dzieje i dlatego tu jesteśmy, aby wam pomóc. W porządku, odparłem. Każda pomoc się przyda. O, zaczyna się. Ruszajmy, powiedziałem, po czym wyłonił się Venom i zaczęliśmy naszą akcję. Czołem, koledzy, powitał ich Venom. Chyba pomyliliście godziny. Zastrzelić te stwory, zawołał jeden z bandytów, po czym reszta zaczęła strzelać, ale nic im to nie dawało. Dość szybko pożegnali się z bronią, tym samym stając się praktycznie bezbronni. Ani Venom, ani Carnage nie żałowali tym zbirom porządnego lania.
Po chwili cała banda leżała porządnie obita. Tym razem zajmie się wami policja, odparłem po odzyskaniu kontroli. Stanowimy dobry zespół, rzekł Carnage. Można tak powiedzieć, odparłem. A ty dalej mi nie ufasz? Zapytał lekko podirytowany Carnage. Proszę, nie wracajmy już do tego, odrzekłem. Jak wolisz, odparł Carnage i oddał Idze kontrolę. To dopiero była rozruba, powiedziała Iga. Ty to fajnie spędzasz czas. Po prostu czuję się odpowiedzialny za bezpieczeństwo w Miliczu. Dlatego staram się likwidować tu przestępczość, która ostatnio znacznie wzrosła. Powiedziałem, po czym wziąłem jeden z pistoletów i zacząłem go oglądać. Hmm, nawet ciekawie wygląda. Odparłem i odwróciłem się ponownie w stronę Igi, którą próbował chwycić jeden z bandytów. Iga, padnij! Krzyknąłem, po czym oddałem strzał, po którym drań padł na ziemię. Niewiele brakowało, odparła nieco wystraszona Iga. Przecież bym cię uratował, wtrącił niezadowolony Carnage. Spokojnie, jeszcze na pewno nie raz będziesz miał okazję, pocieszała go Iga. Dobra, zwiążmy ich i wracajmy do domów, zanim ktoś zauważy nasze zniknięcie, zasugerowałem. Racja, odparła Iga. Skrępowaliśmy bandytów linami, które mieli w busie, daliśmy cynk policji, a następnie opuściliśmy rynek i powróciliśmy do domów. Tej nocy mogłem dłużej pospać, bo akurat była sobota. Mogłem przynajmniej odespać dzisiejszą noc. Wstałem może koło dziewiątej. Chwilę później wysłałem Idze es em es a, abyśmy się spotkali w pewnym miejscu dziś koło jedenastej. Nie napisałem dlaczego, licząc, że mimo wszystko przyjdzie. Ubrałem się, poszedłem na śniadanie i około wpół do jedenastej opuściłem internat. Do naszego miejsca dotarłem za dziesięć jedenasta, ale Iga już tam na mnie czekała. Dobrze, że przyszłaś, powiedziałem. Nie mogłem z tym dłużej czekać. Ale czy coś się stało? Zapytała. Doszedłem do wniosku, że skoro chcesz razem ze mną brać udział w różnych akcjach lub przygodach, powinnaś umieć się bronić w razie bezpośredniego kontaktu z przeciwnikiem.
Nie ma takiej potrzeby. Ja ją zawsze obronię, odparł Carnage, wystawiając łeb. Nigdy nie wiadomo, kiedy zdarzy się sytuacja, w której Iga musiałaby walczyć osobiście. Dlatego najlepiej, jeśli ona również będzie umiała walczyć. No ale... zaczął Carnage. A mi się podoba ten pomysł, odparła Iga. Fajnie byłoby umieć samemu się obronić w razie napaści. Chcę się nauczyć walczyć. Jeśli to cię ucieszy, Igo, no to dobrze, odparł Carnage i schował się. Zatem zacznijmy od podstaw, odparłem. Przez niemal cały dzień uczyłem swoją dziewczynę podstawowych chwytów i ciosów oraz trenowaliśmy je. Wiedziałem, że Iga ma potencjał i chęć do nauki, więc całkiem szybko opanowała podstawowe chwyty. Skończyliśmy nasze ćwiczenia koło godziny szesnastej. Naprawdę dzięki za to, że chcesz mnie trenować, powiedziała Iga. W końcu staram się o ciebie troszczyć, abyś mogła być bezpieczna, jeśli mnie w pobliżu nie będzie, odpowiedziałem. Jesteś moją dziewczyną i dlatego muszę dbać o ciebie w każdy możliwy sposób. To naprawdę urocze, że starasz się chronić każdego, kogo możesz, odparł Venom. Staram się, odparłem do Venoma, po czym powiedziałem głośno. Może pójdziemy coś zjeść. Po porządnym treningu dobrze jest się posilić, aby odzyskać siły. W porządku. Gdzie proponujesz? Myślałem o knajpie Nasza Karczma, gdzie przyrządzają przepyszne posiłki, odparłem. Też lubię to miejsce. Zatem chodźmy tam, powiedziała Iga i oboje poszliśmy do knajpki.